Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Okazuje się, że przyjaciele, którzy są z nami terminowo do jakiejś tam daty, my im bardzo pomagamy, my im bardzo otwieramy nasze lodówki, serca, nasze sejfy, skarbonki, portfele, wszystko. Ostatnio nawet dowiedzieliśmy się, ile Polska wydała na świadczenia dla Ukraińców, jak podają media mainstreamowe, w tym wypadku Interia Wydarzenia. Ja was bardzo przepraszam, że kolejny raz o tym mówię. To nie jest tak, że ja się uparłem na ten temat. Ja po prostu codziennie widzę nowe informacje na ten temat. Informacje, które w obliczu tego, jak nam później te osoby dziękują za tą pomoc, no jest to niebywałe, jest to jakieś niedorzeczne. Najgorsze jest to, że jak ktoś coś mówi na ten temat, no to od razu, że jest tam ruską onucą. Tylko to, że oni na nas nakładają, na Polskę nakładają embarga różnego typu, zgłaszają, gdzieś tam kablują do Unii Europejskiej, no o tym już nikt nie mówi. Ja powiem tylko tak, że jak Polak, ktokolwiek jedzie gdzieś za granicę, to zaczyna od zera. Nikt nigdy niczego nie dał nam za darmo. Nikt nigdy. Pokażcie mi taki przykład, gdzie jakieś państwo witało Polaków z otwartymi ramionami, gdzie witali nas pieniędzmi, rozdawali nam, dali nam wszystko, dali nam więcej niż swoim obywatelom. Popatrzmy na inne kraje, nie ma czegoś takiego. To nie istnieje. Każdy musi zaczynać od zera. To nie tyle, że jest zerem, ale nie może być czegoś takiego, że jakieś państwo daje więcej na przykład gościom niż swoim domownikom. Tak być nie może. To jest rzecz, to jest ewenement. To jest ewenement. Ja na przykład ostatnio gdzieś tam się dowiedziałem, że jeśli chodzi o te kredyty 2%, no to tam jest bardzo dużo odsetek obcokrajowców. Nie żebym się czepiał, to jest tylko taka informacja. Bo to, że nagle jest taki wysyp takich udogodnień dla mieszkańców, ja to nazywam dla mieszkańców, ciężko to nazwać dla obywateli Polski, tylko dla mieszkańców, rząd jakieś tam kredyty plus, coś tamtego 2%, a być może to jest właśnie na zachętę, żeby zachęcić, żeby ludzie nie mieli ochoty wyjeżdżać. To jest niepojęte, moi drodzy. Ten program, to 500+, to było przecież przewidziane dla obywateli. Teraz się okazuje, jak podają media, a to nie jest żaden fake news, wiemy, ile Polska wydaje na świadczenia dla Ukraińców. 2 miliardy, ponad 2,5 miliarda. Tyle w ramach świadczeń socjalnych od Polski otrzymali Ukraińcy przebywający w naszym kraju. Na kwotę składają się takie programy jak Rodzina 500+, Dobry Start, Rodzinny Kapitał Opiekuńczy czy dofinansowanie obniżenia opłaty za pobyt dziecka w żłobku. Korzyści są obustronne, jak podaje Interia Wydarzenia. Dzieci i rodziny otrzymały wsparcie, a polska gospodarka dobrych i sumiennych pracowników. Mówi Interii Teresa Wargocka z PiS, o, z PiSu, wiceszefowa Sejmowej Komisji Rodziny. Brawo, pani z PiSu mówi, że prawie już 3 miliardy złotych, 3 miliardy, no ponad 2,5, no, ponad 2,5.
2 miliardy 600 milionów złotych, dokładnie. Z danych Straży Granicznej wynika, że od 24 lutego 2022 roku do sierpnia 2023 roku granicę polsko-ukraińską przekroczyło w sumie 14 350 tysięcy osób. Ja zrobię o tym film, bo to jest bardzo ciekawe, bo ja tak sobie te statystyki tak zajrzałem sobie, rzuciłem okiem i tam jest bardzo interesująco. To wszystko jest naprawdę bardzo, ale to bardzo interesujące. Zrobię o tym film. Stanisław Tyszka z Konfederacji, jak podaje Interia Wydarzenia, w interpelacji poselskiej zapytał rząd o skalę świadczeń dla Ukraińców i potencjalne nadużycia. Miliardy dla Ukraińców, jak podaje Interia Wydarzenia. Ja podkreślam cały czas, że ja cytuję Interia Wydarzenia, a nie żaden taki tak zwany antysystemowy portal, tylko Interia Wydarzenia, bo w ten sposób nikt nie powie, że to jest jakieś tam nawoływanie do niechęci, do nienawiści. Absolutnie nie. Tu są kwestie finansowe. Jak podaje ZUS, na koniec maja zarejestrowano 744 tysiące Ukraińców pracujących w Polsce i płacących składki. Ale czekajcie, 744 tysiące? Jeśli ich jest na przykład 7 milionów, no to co dziesiąty płaci składki, a 9 co, nie? No w sumie jak jest nawet 4 miliony, to i tak tylko 744 tysiące płaci składki, a reszta to co? Dobra, cytuję dalej. Dane nie dotyczą zatrudnionych na umowę o dzieło, ubezpieczonych w KRUS i pracowników sezonowych. Wiadomo też, że w tym samym okresie świadczenie wychowawcze pobierało no prawie 212 tysięcy Ukraińców. Od początku działania programów na pomoc obywatelom Ukrainy przeznaczono 2 miliardy 400 milionów złotych. Na program Rodzina 500+, 44,5 miliarda na program, miliona, przepraszam, na program Dobry Start i 125,5 miliona na rodzinny kapitał opiekuńczy oraz 4 miliony 800 tysięcy na dofinansowanie obniżenia opłaty za pobyt dziecka w żłobku, klubie dziecięcym lub u dziennego opiekuna. Przekazała w odpowiedzi na interpelację Tyszki Anna Schmidt, wiceminister z resortu rodziny i polityki społecznej. Wiecie, to jest fajne, bo można ich pytać i oni mają obowiązek. Oni najczęściej mają obowiązek, często coś tam wymyślają i nie podadzą tych danych, ale najczęściej są zobowiązani, żeby te dane opublikować i oni tutaj napisali, ile tego jest. Do tego należy doliczyć program Pomoc Obywatelom Ukrainy z Niepełnosprawnością realizowany przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Jego realizacja od stycznia do maja to wydatek rzędu ponad 24 milionów złotych. O, co tam 24, wiecie, to tak się wydaje, jak to się czyta, to takie, a 24 tutaj, 2 miliardy tu, 2 miliony tu, ale to są olbrzymie pieniądze. Jeśli podliczymy, jak podaje Interia, koszty, które państwo ponosi na pomoc dla naszych sąsiadów z Ukrainy, okaże się, że łącznie chodzi o 2 miliardy 600 milionów złotych. To kwota od wybuchu wojny, a konkretnie od początku obowiązywania programów pomocowych dla Ukraińców w Polsce do maja 2023 roku. No to teraz już to pewnie się zbliżyło do 3 miliardów albo i przekroczyło. Jaka jest gwarancja, że te środki zostaną wydane zgodnie z przeznaczeniem? Weryfikacja przez organy przyznające świadczenia warunku przebywania w Polsce odbywa się w oparciu o udostępnianie im rejestry państwowe, publiczne, w szczególności przy wykorzystaniu udostępnionego przez Straż Graniczną rejestru uchodźców z Ukrainy. Tego nikt nie rejestruje. Ktoś może sobie jechać, ktoś może przyjechać, ktoś może sobie wyjechać, każdy może robić co chce. Nikt tego nie może zweryfikować. Nikt nie może tak naprawdę realnie, przecież babka z ZUS-u powiedziała, nie są w stanie, już koniec tego artykułu, to znaczy nie koniec, ale ja już wam nie będę cytował. Nikt nie jest fizycznie w stanie określić, czy dana osoba jest teraz na terenie Polski czy Ukrainy. Oni nie mają takich możliwości. Więc może być tak, że 60% osób, które te pieniądze pobiera, ich tutaj już nie ma. To znaczy nie ma tymczasowo, bo za jakiś czas wrócą. Ja tylko przedstawiam informacje. Odbiorcy sobie zrobią z tymi informacjami co zechcą, ale tyle pieniędzy, kiedy przecież w Polsce jest tyle do zrobienia, ale dobra, my pomagamy. 3 miliardy, okej, tamtego, ale żeby była chociaż wdzięczność, żeby ktoś podziękował, żeby ktoś docenił, a tutaj jakieś embarga, jakieś donosy do Unii Europejskiej o polskie zboże, jakieś niechętne komentarze do naszej dyplomacji, jakieś narzekanie na Polskę, że Polska jest taka i taka, i tego nie powinno nigdy być. Tego nigdy nie powinno być. Ja przypominam to, co powiedziałem na początku, że nie ma takiego państwa drugiego, które tak się otwiera. Bo zawsze, jak się jedzie do obcego państwa, zawsze trzeba walczyć o swoje, zawsze trzeba się dorobić samemu. Jak się nie dorobimy, to wylądujemy pod mostem. Taka jest prawda. Nikt nie rozdaje niczego. Nawet będąc w Unii Europejskiej. A przecież jak nie byliśmy, ja pamiętam, my nie byliśmy w Unii Europejskiej, później weszliśmy do Unii Europejskiej i Niemcy chyba przez 7 lat dali nam jakieś tam ograniczenia na rynku pracy. Polacy nie mogli od razu wjechać tak jak do Wielkiej Brytanii, tylko musieliśmy czekać. No i co? Chronili swój rynek pracy. I nigdy tam nikomu nie ułatwią tego. Nigdy tam przykładowo panu Alojzowi nie zabiorą, nie dadzą panu Krzyśkowi, bo tak nie jest tak. To jest niemożliwe. W Szwajcarii jeszcze gorzej, bo w Szwajcarii to tam są jakieś wizy na taki okres, taki okres, a jak ci się kończy, to musisz wyjechać. Musisz wyjechać. Dobra, trzymajcie się bardzo cieplutko, napiszcie, co o tym sądzicie i do usłyszenia. Cześć, pa pa.